A N A. Stało się. Dostaliście wezwanie od komornika do <clears throat> e, ujawnienia swojego majątku i informacji o egzekucji komorniczej, zajęciu kont. Patrzycie, wyrok, e-sąd dnia tego i tego, klauzula wykonalności dnia tego i tego. Co robić, bo wy nawet nie kojarzycie wierzyciela. Możecie go nie kojarzyć, ponieważ dług był sprzedany. Dlaczego nie wiedzieliście o postępowaniu? Jest kilka powodów. Pierwszy, wierzyciel wysłał na wasz nieaktualny adres e, pismo procesowe. Znaczy do sądu, przez to sąd wysłał do was. Ale to wierzyciel podaje wasz adres. Drugie, zmieniliście ten adres, tak? Więc to nie jest, że specjalnie wierzyciel zrobił błąd, tylko zmieniliście adres, wszystko szło na stare. Trzecia sytuacja, byliście gdzieś za granicą, na wakacjach, te czternaście dni nie odebraliście tego nakazu zapłaty. I czwarta rzecz, która ostatnio coraz częściej spotyka Was, e, domniemanie doręczenia z powodu takiego, iż nie podjęliście przesyłki w terminie. Dlaczego? Bo listonosz sobie odhaczył, że jest awizo, ale zapomniał go wam wrzucić do skrzynki. Sytuacja mojej ostatniej klientki. Co w tej sytuacji robić? Komornik się domaga. Kwota może być duża. pięć, dziesięć, piętnaście, czy jak u mojej klientki sto osiemdziesiąt siedem tysięcy. Otóż ja wam powiem, co należy zrobić. Należy złożyć do sądu rejonowego Lublin Zachód, bo jakby to był sąd rejonowy właściwy do waszego miejsca zamieszkania, to nie miałoby to miejsca, ponieważ on nie stosuje domniemania doręczenia. Od tego się już całkowicie odchodzi w sądach rejonowych tego typu, bo e-sąd co innego. Dlaczego? Ponieważ jeżeli nie odbieracie przesyłki, to sąd zobowiązuje wierzyciela, prosi do komornika, ustali miejsce dłużnika, doręczy pozew, oni się odniosą tylko wtedy, jeżeli nie, odrzucam pozew. Ale e-sąd robi inaczej. Nieodebrane w terminie uważa się za doręczone i tak to wygląda. Może być też sytuacja, w której doręczone zostało w sposób zastępczy, czyli dorosłemu domownikowi, tak? W tym wypadku może być sytuacja, że tato odebrał, wy byliście za granicą, tata mówi, a przyjdzie, to zobaczy. Minęło trzy tygodnie po terminie. Macie prawo złożyć wniosek o przywrócenie terminu na sprzeciw, na złożenie sprzeciwu, jeżeli to było nie z waszej winy, jeżeli czynność procesora, procesowa nie została dokonana, ponieważ to nie była wasza wina. Wtedy składamy taki wniosek do sądu, do sądu w Lublinie i od razu do niego dajcie nakaz zapłaty. Tak? I w tym momencie możemy przywrócić ten termin. No z reguły kończy się to tak, że wniosek jest odrzucony o przyjęcie, o przedłużenie terminu, bo ma od razu sąd sprzeciw. Więc uznaje, że został on doręczony w terminie, ponieważ uznaje waszą argumentację. Co się wtedy dzieje?
Postępowanie zostaje umorzone. Komornik na tym etapie się wycofuje, bo nie ma tytułu wykonawczego. A co bezprawnie wam zabrał? Musi wam wierzyciel albo komornik oddać co do złotóweczki. I co w tym wypadku się dzieje? No, oczywiście może pójść do sądu, was pozwać już właściwego sądu yy, wierzyciel, ale możecie się bronić i możecie całkowicie oddalić powództwo. Lepsza sytuacja jest taka, gdy no, ten komornik jest już powiedzmy cztery pięć lat, tak? W dwa tysiące dwudziestym zapadł na przykład wyrok, nie wiedzieliście, że możecie wrócić, przywrócić ten termin na sprzeciw, Dowiedzia-, dowi-, dowiadujecie się o tym, udało się, przywrócili termin, po pięciu latach zostało umorzone postępowanie. I co zrobi wierzyciel? Czy pójdzie do sądu? Czy czeka, będzie, yy, czekał na sześć lat przedawni się, może nam się uda? Nie martwcie się tym. To jest wierzyciela problem. Dlaczego? Jak zapada wyrok, to oni, ten wierzyciel jest już tak pewny siebie, że co robi z papierami? Albo wysyła je do archiwum, gdzie za cholerę nie będzie wiedział gdzie, przykład banków, albo on tych dokumentów nie ma. Więc jak może was pozwać, jak tych dokumentów nie ma? Jest to niemożliwe. Jesteście ciekawi, jak to zrobić? Serdecznie zapraszam. Piszcie w komentarzach. Można zadzwonić, napisać maila, zawsze podaję swoje dane. Serdecznie zapraszam. Pomożemy wam obalić taki nakaz zapłaty i komornika przez to.